Jaka mała fanta. Jest taka mała jak mój palec. A ja mam ogromną fantę. Co za szczęście. Lepiej zobaczcie, co ja tu mam. No to ja rozumiem. Dlaczego Zak ma takie szczęście? Dobra, podczas gdy on się cieszy, ja zajmę się swoją fantą. O, wychodzi z niej jakiś żel. Super. Nie mogę się doczekać, żeby go skosztować. Jaki pyszny. Oj, chyba przypadkowo połknęłam butelkę. Brawo, Monika, wszystko wypiłaś. E, teraz moja kolej. Uwielbiam fantę. To jest takie dobre. O, jeszcze trochę zostało na dnie. Muszę wypić wszystko do ostatniej kropli. Ojej, chyba język mi utknął. O nie! Zak, Zak, potrzebuję pomocy. No dobrze, daj mi tę butelkę. Ciągnę z całej siły. Aj, nie rozpychaj się tak. Au, co ty robisz, Zak? To bolało. Przepraszam. Lepiej zajmij się swoją fantą. Bardzo chętnie. Od czego by tu zacząć? Spróbuję ścisnąć butelkę. Och, to chyba nie działa. Biedny Zak, a fanta jest tak blisko. Śmiejcie się ile chcecie. Dobra, stop. Mam pomysł. Wezmę butelkę i ją przechylę. Właśnie tak. Wow, żel naprawdę płynie. Dopóki Zak nie widzi, będę miała mały poczęstunek. I jeszcze trochę. Już prawie jeden potężny cios. Pyszne. Co to było? Świetnie, udało się. Oj, Wendy, przepraszam, nie chciałem. Yy, teraz czas na jedzenie. To jest takie dobre. Chcecie spróbować? Jestem pokryta pomarańczową mazią. Niezłe przedstawienie. Lody Baskin Robbins. Ale dlaczego takie małe? Uwielbiam lody. A w dodatku truskawkowe. O, co się dzieje z Moniką? To moje wiaderko z lodami. Tylko moje. Brr, jak zimno. Ale wyglądasz, Monika. Wendy, zjadaj swoje mini lody. Jesteście tacy wredni. No dobrze, zacznę jeść.
Mmm, bardzo smaczne. Ale ta łyżka się do tego całkowicie nie nadaje. Co robić? Mam pomysł. Odwrócę ją w drugą stronę. To było genialne. Co za bogaty smak, po prostu pyszne. Jak ona apetycznie je. O nie, skończyło się? Tak szybko? Nic nie możesz zrobić, Wendy. A teraz moja kolej. Biorę łyżkę i... Oj, utknęła. O! Wyciągnąłem wszystkie lody naraz. No to zabieram się za degustację. To jest takie dobre. Chciałabym spróbować chociaż maleńki kawałeczek. Mam pomysł. Mam jakieś dziwne uczucie, jakby ktoś stał za moimi plecami. Nie rozumiem. O, i ten ktoś kradnie mi lody. Mam cię, Wendy. Przepraszam, spróbowałam tylko troszeczkę. To bolało. Nie waż się kraść moich lodów, jasne? No dobra, to popatrzę, jak je jesz. Zjedzone. Teraz ty, Monika. No w końcu. Co to za mini łyżka? No dobra, najważniejsze, że moje lody są ogromne. Mmm, jakie to jest pyszne. Ciekawe, jak szybko znudzi jej się jedzenie. Ojej, trochę mi już ciężko. I jest tak zimno. Brrr. Postaram się wylizać wiadro od środka. Co ona robi? Myślę, że powinniśmy jej pomóc. Dzięki, Zak. Jestem prawie całkowicie zamrożona. Monika chyba zamieniła się w lodowy posąg. Wow, to jest piękne. Dlaczego mój koń jest taki mały? Jakie ładne, nie mogę się napatrzeć. No dobra. Nie mam wyjścia. Zaczynam. Założę opaskę na oczy i jedziemy. Coś niezbyt dobrze ci to idzie. Co jest? Ta pałka jest za mała. Nie dam rady nią trafić. Po prostu zerwę tego konia.
Właśnie tak. Co ma w środku? O, moje ulubione smakołyki. Uwielbiam to. No co tak na mnie patrzycie? Monika, twoja kolej. Bardzo się cieszę. Gdzie jest moja opaska na oczy? Założę ją. Trzeba się najpierw nastawić. Co ona robi? Jedno precyzyjne i pewne uderzenie. A, i to bolało. No koniec. Trzymaj się, koniku. Właśnie tak, a masz. A masz. O, co tam mamy? A oto i moja nagroda. Co za pyszności. Uwielbiam to. Super, dobra robota. Wysypię wszystko do końca. O tak, jakie to jest pyszne. Jestem zadowolona. O, Monika, twoje zęby zrobiły się tęczowe. Super. No, Wendy, tylko ty zostałaś. Najpierw opaska. Dobra, jestem gotowa. A! O tak, a masz, a masz. Wow, tu jest całe morze smakołyków. To jak spełnienie marzeń. Po prostu pływam w Skittlesach. Ej, Wendy, musimy poważnie pogadać. Wow, jak ona ma dużo Skittlesów. Wystarczy dla każdego. Świetny challenge. Na początek chcę słodki żel. Bardzo go lubię. Prościzna! Zaczynam. Będę potrzebował butelki mojego ulubionego napoju gazowanego. Fanta się nada. Mmm, jaka pyszna. Następny będzie miód. Uwielbiam go. Mniam, mniam. Oho, pierwszy raz widzę kogoś, kto pije miód. Quentin, nic ci nie zostało. Co? O nie, to prawda. Tylko jedna kropla. Co robić? Wiem. Pójdę po miód do lasu. A oto Jul. Moje drogie pszczółki, potrzebuję miodku. Ej, a czemu jesteście takie złe? Nie, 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 nie róbcie mi krzywdy! Uff, ledwo zwiałem. Ale najważniejsze, że mimo wszystko przyniosłem tu ten ul. Jest w nim mnóstwo słodkiego miodu.
Czas wymieszać go z fantą, żeby zgęstniała. W ten sposób powstanie żel. Najważniejsze to wszystko dobrze wymieszać. No i do lodówki aż stężeje. Super, a w międzyczasie pogram na telefonie. Dobrze, a ja zrobię żel z owoców. Aby to zrobić, muszę wsypać świeże owoce do dużej butelki. Ale oczywiście to nie wszystko. Bardzo spodobał mi się pomysł Quentina z miodem, więc zrobię to samo. Po prostu zaleję owoce w butelce miodem. To będzie bardzo pyszne. Och, jak pięknie to wygląda. A co tam robi szefowa? Co kochają wszystkie dzieci na świecie? Oczywiście Skittlesy. Więc zrobię Emily niespodziankę i przygotuję żel z tymi cukierkami. Najpierw wezmę czerwone i wsypię je do butelki. Następnie biorę niebieskie, potem zielone, żółte, pomarańczowe i znowu czerwone. A teraz należy przygotować bazę. Rozpuszczam cukier we wrzącej wodzie i powstałą mieszanką zalewam nasze cukierki Skittles. Następnie trzeba to ostudzić, ale żeby uniknąć wchodzenia do lodówki, można użyć ciekłego azotu. Jakaś śnieżynka? Co to? Ojej, jakie zimne! To nawet ciekawe, ale co ja mam z tym zrobić? A już wiem, szefowo, dziękuję. Czemu ja się nie domyśliłam? Gotowe. Emily, wybierz zwycięzcę. No wreszcie! O, żel z Fantą, świetny pomysł. Mmm, bardzo mi smakuje. Słodkie tak jak lubię. A teraz spróbujemy żelu od mojej babci. Widzę, że są tam świeże owoce, ale nie ma szans, żeby je wycisnąć z tej butelki. Nie no, nie chcę takiego żelu. Lepiej zjem sobie żel z cukierkami Skittles. Mmm, to jest genialne. Zdecydowany zwycięzca. O, naprawdę? Więc nie na darmo się tak starałam. Tym razem chcę duże Oreo. Dacie radę?
Jasne. Najpierw będę potrzebować walizki, w której trzymam mój złoty zapas czekolady. O tak, szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu. Jest niewiarygodny. Najpierw połamię tę czekoladę na malutkie kwadraciki. Gotowe. A teraz czas dodać ognia i roztopić naszą czekoladę za pomocą palników. No i mamy to. A teraz... O, ale gorąco! Ale jestem profesjonalistką, więc przeleję czekoladę do foremki bez mrugnięcia okiem. A, jak to boli! I po co się tak męczyć? Można to zrobić o wiele łatwiej. Bierzemy zwykłe ciasto i dodajemy do niego kakao Nesquik. A następnie porządnie to zagniatamy i kręcimy o takie małe kuleczki. Teraz wkładamy je do gofrownicy i dociskamy. W ten sposób otrzymujemy pysznego czekoladowego gofra. Jaki piękny zapach! Quentin, co cię tak śmieszy?
Yes.
Babciu, po co się tak wysilać, kiedy istnieją zwykłe Oreo? Gotowe! Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają. Nawet za bardzo. Nie mogę się powstrzymać przed spróbowaniem. Jeśli zjem tylko jedno ciastko, to chyba nikt nie zauważy. O tak, co za pyszny krem. Palce lizać. Zagryzę czekoladowym ciastkiem. To jest takie dobre. Quentin jak zwykle, a ja kontynuuję. Nie robię co prawda typowego Oreo, ale coś mi mówi, że Emily będzie zachwycona. Zamiast zwykłego kremu użyję lubianego przez wszystkich masła orzechowego. Wyszło pięknie. Moja czekoladka też jest gotowa. W środku ukryję warstwę pysznego kremu. Następnie z tej samej różowej czekolady ułożę słowo Oreo. I powtórzę wzór, który jest na ciastku. Nadchodzi kolejne arcydzieło kulinarne. Nie rozumiem, Quentina poniosło, czy tak miało być? O co ci chodzi, babciu? Chwila, czy ja to wszystko zjadłem? To straszne! Co robić? Wiem. Krem, który zjadłem, zastąpi Nutella. Można z niej nawet nadmuchiwać balony. Ale fajnie. Okej, pozostało tylko rozprowadzić ją między ciasteczkami i można podawać.
Nieźle, Quentin. Smacznego, moja droga. O rany, jakie wielkie czekoladowe ciastko. I takie apetyczne. Chcę je zjeść jak najszybciej. O nie, ma jeden ogromny minus. Jest za twarde. Przykro mi, szefowo, ale to nie dla mnie. Teraz spróbuję tego, co przygotowała babcia. Wygląda bardzo domowo. Mmm, smaczne. Co prawda nie przypomina Oreo, ale co za różnica. Najważniejsze, że smakuje. Zostały ciastka od Quentina. Najbardziej przypominają Oreo. Tylko krem jest inny. To przecież Nutella z gumą balonową, a to znaczy, że można z niej nadmuchiwać balony. Ekstra! Quentin, gratuluję wygranej! O jacie! I krem zjadłem i wygrałem! Tym razem chcę zjeść kanapkę. Zrobicie? To proste, moja droga. Bierzemy wszystko, co najlepsze. Dżem truskawkowy, Nutellę i krem czekoladowy Milka. Oj, oczywiście najpierw trzeba to jakoś otworzyć. Quentin, pomożesz mi? Jasne, babciu. Cyk i gotowe. Mogę spróbować, prawda? Mmm, pyszne. I to jak? Nawet nie chcę tego oddawać. Jak to nie chcesz oddawać? To dla mojej wnuczki. Powinieneś się wstydzić. No dobrze, zrobię kanapkę bez tego i tak wyjdzie pysznie. Wylewamy Nutellę na chleb. Dobrze rozsmarowujemy, a z wierzchu kładziemy drugi kawałek chleba. Na górze rysujemy coś słodkiego. Na przykład mordkę pandy. Właśnie tak. Babciu, czy na pewno chcesz poznać moje zdanie? To nie jest słodkie, to jest banalne. Poza tym Emily prosiła o normalną kanapkę, a nie słodką. Zacznę od sera. Najpierw trzeba go zmielić na wiórki. Następnie dodam barwniki. Im więcej, tym fajniej. Powinnam otrzymać sześć porcji kolorowego sera. To właśnie nimi posypię tosta. Następnie przykryję kanapkę kolejną kromką i włożę do opiekacza. Kanapki będą gotowe w kilka sekund. A zając jest słodki? Babciu, lepiej spójrz tutaj. To nie są zwykłe kanapki, a kolejne arcydzieło. Wykładamy na talerz i można podawać. Nudne, moje danie jest ładniejsze. Macie wszystko gotowe? A ja nie wiem, co robić. Dobra, jak zawsze będę improwizować.
Najważniejsze, żebym zrobił jakąkolwiek kanapkę. Dobra, a teraz muszę to jakoś podgrzać. O, i zrobię to za pomocą żelazka. Tak będzie najszybciej. Co wy tak długo to robiliście? Ja mam wszystko gotowe w sekundę. Quentin, pali się! Ojej, za wcześnie się cieszyłem. Emily, przepraszam. Ojej! Nie no, tego to nawet nie spróbuję. Wygląda obrzydliwie i pachnie spalenizną. Lepiej zjem serową kanapkę od szefowej. O rany! W dodatku jest tęczowa. Niesamowite i pyszne. Mmm, palce lizać. Bardzo mi smakuje. A teraz spróbuję te słodkie kanapeczki od babci. Są takie urocze. Wyglądają najładniej ze wszystkich. Ojej, smakują równie cudownie. Jestem zachwycona, babciu. Gratulacje, wygrałaś. Oj, naprawdę? Tak się cieszę. O wow, to przecież Coca-Cola. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie Coca-Colę. Nasi bohaterowie ją uwielbiają. Jak mam to otworzyć? Och, z tą butelką jest coś nie tak. A może spróbuję nią postukać? Nie działa. Co mam robić? O kurczę, te dźwięki mi się nie podobają. Aj! Cała Coca-Cola prysnęła mi w twarz. Wiem, wiem, wyglądam śmiesznie. Ale butelka jest otwarta. To było pyszne. O, czekoladowa kola! Nie dam, to tylko dla mnie. Mmm, jest naprawdę czekoladowa. Jaka dobra. Rewelacja. Wow, w środku są M and M'sy. Muszę rozbić tę butelkę. Bum! To dopiero zabawa. Dopóki nikt nie widzi, mogę zjeść kilka cukierków Sofii. Nikt nawet nie zauważy. Quentin! To są moje cukierki. Oddawaj. Zakleję ci buzię na wszelki wypadek. O kurczę, etykietka też jest jadalna. Super! Quentin, ale ty jesteś zabawny, no naprawdę. Ja też zgłodniałam. Dobrze, że mam swoją butelkę. Zaraz spróbuję. Tak zabawnie się trzęsie. Am? Tylko jak ja mam to ugryźć? O, już wiem. Użyję kilofu z Minecrafta. Potrafi nawet rozbić skałę w Minecrafcie. A to tylko butelka. O rany, to żelki z Coca-Coli, ale super! Ale fajnie, mam teraz ich cały stos. Zaraz spróbuję. Ale dobre. Częstujcie się, wystarczy dla wszystkich. Dzięki, Miley. Są naprawdę dobre. No.
O kurczę, czy to ryba? Niektórzy mają szczęście, a niektórzy nie. Moja żelkowa rybka jest taka śmieszna. A ja mam czekoladową. Spróbuję. Mmm, ale dobra. A ja mam prawdziwą. Ale śmierdzi. Nienawidzę ryb. Quentin, zacznij od czekoladowej. No dobra, to gryzę ogon. Ale pyszny. Przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Myślę, że moja rybka zdecydowanie potrzebuje troszkę popływać, więc przygotowałem akwarium i mleko. Teraz naleję troszkę mleka dla czekoladowej rybki, a potem ją tam wrzucę. I voila! Płyń, moja rybko, płyń! Spójrzcie, moje mleko zrobiło się czekoladowe. Teraz mam nie tylko czekoladową rybę, ale czekoladowy koktajl. Muszę go spróbować. Mmm, ale dobry. Sophie, kontynuuj. No nareszcie. Moja żelkowa rybka pachnie tak dobrze. Tylko nie mogę jej rozpuścić. Chociaż mam pomysł. Mogę przecież rozpuścić moją rybkę za pomocą palnika. Wtedy dam radę ją wypić. Ale nie będę tego robić. Mam o wiele fajniejszy pomysł. Patrzcie, mam tu taką fajną foremkę. Są tu kształty robaczków. Zalewam masę do środka i będę miała mnóstwo żelkowych robaczków, na które będę mogła złowić rybę. Fajny pomysł, co? Nasadzam robaka na haczyk i łowimy. O, bierze! Patrzcie, mam rybę, udało się! Wiedziałam, że to genialny pomysł. Kolejna. Sophie, jesteś profesjonalnym wędkarzem! No, to prawda, Quentin. Próbuję. Mmm, ale dobre. Miley, możesz kontynuować. Naprawdę? Nie mam ochoty. To tak okropnie pachnie. Dobra, wezmę się w garść i spróbuję. Co? Ona się rusza? Nie! No dobra, puszczam cię! Na pewno nie chciała, żebym ją jadła. Nie! Mój koktajl! Teraz pływa w nim ryba. Dzięki, Miley. Ach, jest obrzydliwa. Fu! O nie, teraz mój cały koktajl śmierdzi rybą. Quentin, przestań się krzywić, psujesz mi apetyt. O, ale jesteś śmieszny. No, a ta rybka jest pyszna.
O rany! Macie frytki z sosami, ale super! O, frytki! Uwielbiam je! Quentin! Oj! Po co mnie straszysz? Zwariowałaś? Boję się wampirów. No dobrze. To spróbuję moich frytek. Mam fajny pomysł. Przełożę wszystkie frytki do opakowania po Happy Mealu, a następnie dodam tam wszystkie sosy. Wymieszam i będzie niewiarygodnie pysznie. No to jedziemy z tym. I czas próbować. Wow, wszystkie frytki pokryły się sosami. Zacznę od tej. Mmm, ale dobre. Frytki o smaku czosnku i keczupu są przepyszne. Ja też bym tego spróbował. Zapomnij, masz swoją porcję. A, no rzeczywiście. Najpierw spróbuję czekoladowego sosu. Wygląda apetycznie. O tak. Rewelka. Uwielbiam czekoladę. Ojej, no jeśli Quentin dostanie w swoje ręce syrop czekoladowy, nic go nie powstrzyma. A ja tymczasem spróbuję moich żelkowych frytek. O nie, są całe poklejone. Już wiem, co zrobić. Spróbuję sosu. Mam tu kilka słodkich żeli w różnych smakach. Muszę spróbować każdego z nich. Ten żel o smaku jabłkowym jest przepyszny. A teraz spróbuję dwóch naraz. Mmm, no rewelacja. Skończyły się? No trudno. Co? Już nic nie mam? Jak to? Haha, a ja mam całą butelkę syropu. Oj, syrop też się skończył? Haha, dobrze ci tak. Okej, muszę mimo wszystko znaleźć jakiś sposób, jak zjeść te frytki. I chyba wiem, co robić. Roztopię je za pomocą suszarki do włosów. O tak, czuję, że to będzie super. O, nie wiedziałem, że suszarka to potrafi. Quentin, a dasz mi swoją czekoladową frytkę? No dobra, ale tylko jedną. Dziękuję. Proponuję, żebyś spróbował swoich frytek z moim żelem. Z chęcią! Ale dobre! Dziewczyny, to jest coś niesamowitego. Częstujcie się! Dzięki! Spróbuję. O wow! Naprawdę to był świetny pomysł. Nigdy nie jadłam frytek z sosem żelkowym. O, tym razem macie makaron. Fajnie. Ciekawe, jaki rodzaj makaronu dostałam. Pachnie czekoladą.
Mmm, ale dobre. Chcę zjeść wszystko naraz. Fantastyczne! To najlepszy makaron, jaki kiedykolwiek jadłam. Miley, jesteś cała umazana czekoladą! Nie szkodzi. To było takie pyszne. Sophie, teraz ty. Tak, tylko jakoś nie umiem używać tych pałeczek. To takie skomplikowane. Udało mi się złapać jeden makaronik. Am? Nie no, muszę wymyślić coś innego. Zrobię to po swojemu. No, teraz to co innego. Jakie dobre! Pyszne. Sophie, oszalałaś? Quentin, to jest takie pyszne, że mam ochotę zjeść to wszystko jak najszybciej. Kontynuuj. No super! Ja mam żelkowy makaron. Na pewno jest smaczny. O tak, rewelka. O właśnie, Sophie, zobacz, jak się używa pałeczek. To bardzo proste. Widzę, ale bardzo, bardzo chcę spróbować twojego żelkowego makaronu. Chodź tu do mnie, mój smakołyczku. Już nie mogę wytrzymać. Muszę tego spróbować. Sophie, co ty robisz? Ha, brakowało kilku sekund i byście się pocałowali. Co za ubaw.